Cześć i czołem, drodzy widzowie! Jeden z moich widzów chciał, żebym nagrał film o Starze 266, więc przyjechał do mnie Starem 266. Daj gazu! Także dzisiaj nagrywamy o Starze. Miłego oglądania! Ta historia, jak każda inna, zaczyna się dużo wcześniej. Mamy rok 1945. Polska jest morzem ruin. Jak już wielokrotnie mówiłem w innych filmach motoryzacyjnych, potrzebujemy wszystkiego, co jeździ, ale najbardziej kraj potrzebował ciężarówek, żeby wywieźć gruzy ze zrujnowanych miast, a na ich miejsce przywieźć nowe materiały budowlane do odbudowy ojczyzny. To brzmi oczywiście bardzo górnolotnie, a rzeczywistość była jak papier toaletowy, szara, długa i do dupy. Mamy zakłady w Starachowicach, które względnie mało ucierpiały jak na Polskę przez okres okupacji. Niemcy tam produkowali amunicję i inny sprzęt. Zajęliśmy te zakłady, oczywiście odzyskaliśmy. No i padło hasło, że w Starachowicach zorganizujemy fabrykę ciężarówek. No, łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, a czas naglił. I już w grudniu 1948 roku w Warszawie, gdzie miał miejsce zjazd, na którym miało dojść do zjednoczenia Polskiej Partii Socjalistycznej z Polską Partią Robotniczą i z tego miała powstać Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, pojawił się dyrektor Starachowickiej Fabryki Kazimierz Mazur i kiedy już wszyscy sobie poklaskali, poklepali się po pleckach, że już oto jest PZPR, to on ogłosił, że przed budynkiem na delegatów czeka 5 nowiutkich ciężarówek Star 20, wyprodukowanych w odbudowanej Polskiej Rzeczpospolitej Gwiazdeczka Ludowej. Do pracy nad pierwszą ciężarówką ze Starachowic udało się włączyć ocalałych z wojny przedwojennych inżynierów polskich zakładów inżynieryjnych oraz zebrać resztki ocalałe z wojennej pożogi dokumentacji. Przed wojną polscy inżynierowie stworzyli samochód, który nazywał się PZInż 713. Jak spojrzycie na niego oraz na Stara 20, to podobieństwa wydają się aż nader znaczące. Ponadto, oprócz tego, że skopiowano, bym powiedział, wojskowo-cywilną wersję ciężarówki, udoskonalono przedwojenny pomysł, to także pamiętano o tym, że już przed wojną wymyślono, by zrobić ciężarówki wojskowe o napędzie 4x4, które miały być ciągnikami artyleryjskimi, wozami łączności, dowodzenia, etc., czyli wypełniać cały wachlarz specjalistycznych funkcji. Przed wojną powstały dwa prototypy, 343 i 342. Zrządzeniem losu, akurat gdy nagrywaliśmy naszego Stara 266 i jechaliśmy na stację benzynową, to po naszej lewej śmignęła laweta, na której była replika tego przedwojennego samochodu, który w pewnym sensie jest pradziadkiem Stara, którego nagrywaliśmy. W latach 50. nowe władze skorzystały z przedwojennego pomysłu i chciały skonstruować ciężarówki o napędzie na wszystkie koła.
Powstały wtedy dwa prototypy. Star 44, który miał dwie osie i napęd 4x4 oraz znacznie ciekawszy Star 66, któremu dołożono jeszcze jedną oś napędową z tyłu. W wyniku tego powstała potężna ciężarówka o napędzie 6x6. Wojsko uznało, że woli wersję trzyosiową, bo będzie znacznie bardziej przydatna do ich działań, a fabryka wtedy miała za małe moce przerobowe, żeby produkować równolegle i tą, i tą wersję, więc zdecydowano się, że cała para pójdzie w trzyosiówkę. I tak oto do wojska wszedł Star 66. Po kilku latach wprowadzono w nim szereg modyfikacji i tak oto niczym poczwarka wyewoluował w motyla, a konkretnie w pszczołę, bo tak narodził się Star 660, popularnie zwany pszczółką. Bardzo fajna i potężna ciężarówka, o której mam nadzieję też kiedyś nagrać materiał, jednakże bardzo szybko się ona zestarzała, ponieważ bazowała na różnych rozwiązaniach, niektóre były jeszcze mocno przedwojenne, to była pilna potrzeba, żeby wprowadzić coś jeszcze lepszego. Zebrano więc bardzo mocny zespół inżynierów z Ośrodka Badawczo-Rozwojowego przy fabryce w Starachowicach, Wojskowego Instytutu Techniki Pancernej i Samochodowej oraz Biura Konstrukcji Przemysłu Motoryzacyjnego. I od 1968 roku zaczęli klepać różne prototypy. Zrobili ich kilka, różne rozwiązania testowali i tak oto w 1973 roku zjechał z taśmy i wszedł do służby pierwszy w swoim rodzaju Star 266. Pora na garść danych technicznych. Masa zwykle zaczyna się od 7 ton i idzie w górę. Jest to osadzone na spawanej ramie stłoczonej blachy. Pod nią sztywny most napędowy z przodu w połączeniu z resorami piórowymi i hydraulicznymi amortyzatorami teleskopowymi. Podobne mosty napędowe są na tylnych osiach, jednak zawieszono je na odwróconych resorach piórowych i drążkach reakcyjnych. Mosty napędowe mają sterowaną pneumatycznie blokadę mechanizmu różnicowego, co jak na tamte czasy robi wrażenie. Ciężarówkę napędza żywiący się dieslem, sześciocylindrowy rzędowy bydlak o pojemności 6,8 litra i mocy 150 kucy. Choć nie brzmi to mocarnie, to dzięki reduktorowi auto, choć powolne, to w terenie jest bardzo mocne. Do tego ma pięciobiegową manualną skrzynię biegów, a cały zestaw, choć toporny, to daje radę. Do wożenia wojska miały być przeznaczone inne, mniejsze i słabsze ciężarówki. Ten potwór zwykle miał do wykonania specjalne zadania. Dlatego wiele starów zamiast standardowej paki z ławkami dostawało nadwozia specjalistyczne, jak ten, którego właśnie oglądacie. Dostawały więc budy i osprzęt, na przykład mobilny warsztat, tak jak tutaj, gdzie macie tokarkę, frezarkę, macie dźwig do wyciągania silników z innych zepsutych samochodów i masę innych narzędzi, dzięki którym naprawicie nawet prom kosmiczny w misji na Marsa. Zabudów była cała masa. Sztabowe, przeciwchemiczne, radiostacje, bardzo wiele wersji dla straży pożarnej specjalistycznych, a nawet żurawie i koparki, które były produkowane w wielu większych i mniejszych zakładach na terenie całej Polski. Stara projektowano tak, by wytrzymał absolutnie wszystko. Świetnie nadawał się do jeżdżenia w tropikach, bo był projektowany tak, żeby wytrzymać 98% nasycenia powietrza wilgocią, czyli środowisko, gdzie mamy w powietrzu więcej wody jak tlenu.
Ale cóż to dla niego? On chociaż z marszu mógł tak 1,50 m, 1,80 m wjechać do wody i przejechać, co nie jest jakimś wielkim osiągnięciem przy tak wielkich balonach, ale po przygotowaniu odpowiednim mógł przejechać po dnie rzeki, oczywiście z odpowiednim kominem, żeby miało którędy dostawać się powietrze i żeby nie utopić załogi. Także był świetnie przygotowany do tego typu środowiska, ale także zadbano o to, żeby był pyłoodporny, dzięki czemu można było śmiało go wysłać na pustynię, gdzie bezlitosny klimat smagał wszędzie piachem. Zresztą najlepszą laurką dla tego samochodu jest fakt, że w czasach Układu Warszawskiego naszym różnym sojusznikom na świecie, tak egzotycznym jak Angola, Birma, Węgry, a nawet sam Związek Radziecki, sprzedaliśmy tysiące tych ciężarówek. Ostatni taki wielki deal, w którym poszło ich kilkaset, to był Jemen w latach 1999-2000, czyli niestety na końcówce produkcji tego modelu. No i te ciężarówki pojechały, tam jest teraz wojna domowa, trwa kolejna z lokalnych odsłon wojny z ISIS. No i tam różni bojownicy, zarówno terroryści, jak i strona rządowa, dorzyna nasze piękne stary, używając ich najczęściej jako improwizowane platformy do różnego uzbrojenia, co się tylko na nich da zamontować. Ale nie tylko, bo w różnych innych krajach, na przykład w Birmie, kiedyś ktoś zauważył Stara 266 przerobionego na wóz straży pożarnej, no i wciąż świetnie sobie daje radę. Ale nie jest to w sumie takie dziwne, bo zarówno też w Polsce, w bardzo wielu ochotniczych strażach pożarnych, 266 ze swoim napędem na wszystkie koła wciąż jest wykorzystywana jako niezawodny pojazd. Ta ciężarówka sprawdza się nie tylko w wojsku. W 1988 roku wystawiliśmy ekipę ze Starami na rajdzie Paryż-Dakar i dwie załogi w swoich pięknych, wielkich maszynach ukończyły ten rajd. Czy może być piękniejsza laurka dla tej wielkiej, aczkolwiek trochę topornej ciężaróweczki? Właśnie, a propos toporności, bo tak zacząłem o zaletach, tak kadzę i kadzę, ale ma ona też wady. Przede wszystkim jazda tym samochodem jest makabrą. Jedziecie jako kierowca, po prawej macie silnik. Wygłuszenie w tym aucie praktycznie nie istnieje, to są tylko gołe, niewyizolowane blachy. W związku z tym po pierwsze hałas w środku jest ogłuszający. Po drugie zaś, przez to, że kabina jest spasowana jak jest spasowana, to jest nieszczelnie. Więc z jednej strony od prawej nogi, no chyba że jesteście pasażerem, to od lewej, wali wam gorąco spod pokrywy silnika, a od strony drzwi przez szpary wali lodowate powietrze, szczególnie zimą. Także jeśli chodzi o luksus, jakiś komfort jazdy, nie występuje. Ponadto ze względu na reduktor, wielkie opony i specyfikę pracy zespołu napędowego, ciężarówka jak przekroczy magiczną barierę 80 na godzinę, to zaczyna cała podskakiwać, co wiecie, jest fajne, ale tylko przez pierwsze 5 minut, potem robi się Makabrycznie męczące. Z mojego punktu widzenia największą wadą jest jednak jego spalanie. Potrafi zeżreć około 27 litrów i to na asfalcie, bo jak załączycie napędy i wjedziecie w teren, to potrafi wypić i ponad 30 na każde przejechane 100 km, co użytkowników aut z LPG może doprowadzić do zatrzymania akcji serca. A trzeba jeszcze wiedzieć, że ma dwa zbiorniki po 150 litrów każdy, czyli jego zatankowanie wymaga naprawdę poważnej pensji. 266 produkowano aż do 2000 roku, oczywiście po modernizacjach. Niestety potem zakłady w Starachowicach, podobnie jak większość innych zakładów z okresu PRL-u, upadła, były różne problemy, tam MAN wykupywał z tego co pamiętam, dużo się działo, no ale niestety ta historia się zakończyła. Mimo to nawet jeszcze dziś różne firmy biorą, szczególnie z wojska, te, które mają bardzo małe przebiegi, nie są w ogóle prawie wyeksploatowane, ramy z silnikami, wywalają PRL-owskie nadwozie i instalują na nich nowoczesne kabiny, nowoczesny osprzęt, wymieniają kolumnę kierowniczą i masę innych mniejszych i większych rzeczy. I wtedy się okazuje, że mimo upływu lat to wciąż jest całkiem dobra ciężarówka. Dziękuję chłopakom z Warszawy, którzy umożliwili mi nagranie swojej ciężarówki. Na pewno jeszcze ich odwiedzimy i sfilmujemy pozostałe. A kto wie, może jeszcze też uda się nagrać ogólnie historię ciężarówek ze Starachowic. Żebyście mnie nie chwytali za słówka, zastrzegam sobie w ciągu najbliższych 10 lat. No, miałem niestety trochę mało czasu, żeby to zrobić lepiej, za co serdecznie Was przepraszam. Chłopaki byli przejazdem, mieliśmy tylko godzinę czasu. No a Damian, który zwykle pomaga mi, ten od kasetek zapachowych, Smell of Music. Jak zwykle link będzie w opisie. Niestety nie mógł mi pomóc, bo akurat tego dnia się oświadczał. Gratuluję i życzę powodzenia w dalszej drodze życia. No i mam nadzieję, że następnym razem, jak pojedziemy do chłopaków do Warszawy, to już razem nagramy jeżdżące trochę więcej Stary. Do zobaczenia w terenie. Dziękuję, żegnam się i cześć.